Ostatnio na tym kanale pobijamy dosłownie rekordy głupoty. Jak na przykład wczorajszy odcinek, gdzie testowaliśmy najbardziej głupie mody, jakie tylko istnieją w Minecrafcie. Jednak dzisiaj zrobimy coś jeszcze dziwniejszego. Tak, dokładnie, jeszcze dziwniejszego. Sam nie wiedziałem, że się da, ale jednak. Ponieważ przetestujemy dzisiaj mody, które mają 0 pobrań. 0, 0, 0 i tam po innych językach, wiadomo, nie? Jednak mam do was tylko jedną taką bardzo ważną prośbę, do ciebie, żelazny golemie, też przy okazji. Mimo że te mody będą miały 0 pobrań, to nie chciałbym, żeby pod tym odcinkiem było 0 łapek w górę, więc proszę, koniecznie w tym momencie zostawcie łapkę w górę! Niech będzie ich 5000 czy coś w tym stylu, albo nawet więcej, bo w sumie co nam szkodzi? No i wiadomo, subik, dzwoneczek, Instagrama macie w opisie i te sprawy. Już nie przedłużajmy, tylko przejdźmy do mięsiwa. <laughs> Co? Jakby chodziło mi o to, że przejdźmy do odcinka. Nie wiem, czemu powiedziałem do mięsiwa, nieważne. Oto chyba najpopularniejsza strona z modami, jaka tylko istnieje. Jak widzicie, niektóre mody mają tutaj po kilka milionów pobrań, ale my akurat nie w takie będziemy celować dzisiaj, ponieważ posortujemy sobie je przez popularność i wejdziemy na ostatnią możliwą stronę. Już się boję, co tam będzie. O nie, ej, co się dzieje? Czemu te ostatnie mody mają po 20 pobrań? Tak nie może być! Jak no, ja potrzebuję modów, które będą miały 0 pobrań, ale widzę, że tu żadnego nie ma, no. O, dobra! Ten ma 54, to prawie jak 0, co nie? Nie, no ale serio, żaden mod tutaj nie ma 0 pobrań, więc muszę się ratować takimi. Co on dodaje? Rzeczy z chleba. Okej. No to ten, nie? Testujemy go, co nie? Jeśli miałbym wybrać jeden item, z którego najbardziej brakuje mi bloków, to właśnie byłby to chleb, wiadomo. A więc zobaczmy, co my tutaj mamy. O nie! To serio są itemy z chleba, nie wierzę. Zacznijmy od początku. Oto sztabka chleba, z niej robi się te wszystkie itemy. O, jeszcze jest bread stick, czyli chlebowy patyk. Tak, i z tego wszystkiego jakby można zrobić chlebowe narzędzia. <laughs> Okej. Czy one są dobre tak w ogóle? Przepraszam, villagerze, ale jesteś moim obiektem testowym, wiesz? O, no całkiem dobre, nie? A co można kopać tym kilofem? No kobra na pewno, to wiadomo, kopię całkiem szybko, powiedziałbym prawie jak żelazny. Żelazo się da też wykopać, trochę wolno, ale no nie jest źle. No i najważniejsze pytanie, czy można nim kopać diaksy? Chyba nie, bo jakoś zbyt wolno kopię. Uwaga! Nie da się kopać diaksów. Także pamiętajcie, że jak będziecie mieli chlebowy kilof, to nie kopcie nim diaksów, okej? Ale już dyrta chlebową łopatą możecie bez problemu kopać. Chociaż no muszę przyznać, że blok chleba jest całkiem ładny. Można byłoby znaleźć kilka epickich zastosowań do niego, jeśli chodzi o budowanie. O tak, dokładnie, te domki byłyby sztosowe. Ale cóż, to w normalnym Minecrafcie nie ma bloku chleba, może to i dobrze. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żeby ten blok był dodany na stałe. Ja myślę, że to byłoby, o, dziwne, nie po co to komu. Za to na pewno przyda się kolejny mod, który ma ultra mało pobrań. A dokładniej YouTube Studio, 54 pobrania. Nawet nie czytam, co on dodaje, tylko pobieram i lecimy z tym koksem. Ale no zastanówmy się, co może dodawać mod o takiej nazwie? Na pewno nie nic związanego z YouTube'em, co nie? Nie no, szczerze mówiąc, to ja nie wiem, co on doda. Czy to będą jakieś główki YouTuberów, czy to będą w ogóle jakieś subskrypcje albo coś takiego. Przekonajmy się! O, oto on! YouTube Studio! Na ikonce jest kamera, więc... <gasps> Wow, ale kozackie! Dobra, jest lepiej niż myślałem, jaram się! Na początku zobaczcie na to, oto srebrny przycisk YouTube'a, a oto złoty przycisk YouTube'a! Jak chcecie mi ten złoty pomóc wbić, to możecie subskrybować, co nie? Oprócz tego są jeszcze jakieś kamery, statywy na kamery, jeszcze w ogóle softboxy świecące, ale jaram się tym mocno! Ten mod to jest wygryw świata! I to wszystko jeszcze normalnie świeci w nocy, lol! Kozacko, w takim razie możemy zbudować pełnoprawne studio YouTubera! Nie wiem, jak one wyglądają, bo moje jest trochę inne, nie mam żadnych softboxów ani green screenów, ale postaram się jakoś tam to odwzorować. Dobra, green screen jest, teraz czas na biurko, na piasku oczywiście, bo każdy normalny YouTuber nagrywa na środku plaży. Oczywiście, nie, ja też jestem na środku plaży i nagrywam, nie wiem, czy słyszycie te szumy morza? No, słyszycie, czy nie? No dobra, może nie słyszycie w sumie, nieważne. A więc nasze youtuberskie studio oficjalnie gotowe! Ej, no tylko brakuje to jeszcze youtubera, co nie? Ja proponuję, żeby to był kanał TheCreeper.pl. Także witajcie na moim wybuchowym kanale, ja jestem TheCreeper.pl i dzisiaj wybuchnę. Ziomek, tak się nie robi YouTube'a. Gościu, co wybuchnął mi całe studio, ja nie wierzę, no. To chyba dobry czas na kolejnego moda. W końcu udało się, jest mod z jednym pobraniem, czajcie to? Pewnie był tylko autor, więc wchodzimy na niego i zobaczymy, co on dodaje. Ej, gdzie jest guzik do pobrania? Aha, czyli jakby to jest mod, którego się po prostu nie da pobrać, bo nie ma guzika do pobrania. To się nie dziwię, że ma jedno pobranie, kurde bele, no. Dobra, lecimy dalej, tutaj jest nasz mod z chlebem, ale wyżej widziałem wcześniej, o, tak, dokładnie, to jest coś, czego potrzebuję. Nie powiem wam, co on robi, zobaczycie dopiero za chwilę. To będzie prawdopodobnie najlepszy mod, jakiego widzieliście w życiu. Że co, że się niby nie ładuje, co? Pobieram moda, który dodaje żółty śnieg. Żółty, nie powiem w sumie od czego. I on akurat nie działa. Super, no genialnie Minecrafcie. Patrzcie na to, żółty śnieg. Fajnie, nie? Tylko jakby nie działa, więc na niego nie zobaczymy, ani nie zrobimy go. Może banany będą działać, byłoby super. Jest progres, nie wywaliło mi Minecrafta przy włączaniu, więc jest nadzieja na to, że ten mod będzie działał, nie to co żółty śnieg. <clears throat> No i zgadnijcie teraz, co może robić mod dodający banany. Tak, jakby to jest banan, ten mod dodał banana, genialnie. Ale spokojnie, spokojnie, ten banan ma o wiele więcej funkcji niż myślicie. Możemy go oczywiście zjeść i wtedy... Co? Okej, grubo, czyli jedząc banany możemy latać, ale chyba ich nie możemy w żaden sposób spotkać, bo nie ma drzew bananowych, także nie pytam. I dosłownie tak długo jak je jemy, tak wysoko lecimy. To co, ja mogę wylecieć w kosmos teraz? No genialnie. A jednak nie, jednak nie, zabrało mi to wszystko. Smuteczek, no ja tu chciałem odkrywać bananowe księżyce i się nie udało. Ale za to mamy jeszcze jedno narzędzie. Banana for scale. Wiecie, czemu on ma taką strzałkę? Bo robi najdziwniejszą rzecz, jaką można się spodziewać po bananie. Czyli crashujemy Minecrafta, bo właśnie go kliknąłem. Co jest? Ej! Okej, dosłownie crashuję Minecrafta. Dziękuję, bananie, właśnie tego po tobie oczekiwałem, żebyś mi skraszował komputer. Dzięki, stary. Były ten banan, nie? Przeczytałem w końcu instrukcję. Oczywiście jak normalny człowiek dopiero potem, jak mi dwa razy skraszowało grę, co nie zamiast od początku. I żeby użyć tego banana, muszę kliknąć go na shifcie, nie takie normalnie, więc klikam normalnie shifta, klikam blok i genialnie nic się nie stało. Odchodzę kawałek dalej, klikam drugi blok i na czacie pokazuje mi odległość w bananach.
<laughs> Tak. Pomiędzy tamtym blokiem a tym blokiem jest odległość 1061 bananów. Co? Jak niby 1000 bananów? To było 15 kratek maksymalnie. Dobra, sprawdźmy jeszcze raz pomiędzy tymi dwoma blokami. Jeden tutaj i drugi tutaj i tu jest 37 bananów, co? Chyba że 37 bananów sześciennych, czyli ile bananów się zmieści w środku. Nie no, ale na pewno to nie jest odległość 37 bananów, no bez przesady. Ten mod jest jakiś zbagowany i co? Jedna kratka ma jaką odległość? 4 bananów w sumie? Ej, miałoby to sens. To jest banan i nie no, bez przesady. Ja bym powiedział, że na tej kratce zmieszczą się maksymalnie 2 banany, a nie 4. Jaki zepsuty jest ten mod, no. O, udało się! Tym razem serio, mamy moda z 9 pobraniami. 9 to już całkiem blisko zera, więc jest gituwa. I zobaczmy, co może robić mod, którego w ciągu 2 tygodni nie pobrał praktycznie nic. Tylko 9 osób, więc strzelam, że był to 5 razy autor i 4 jego znajomych. Okej, jest grubo. Dodaje on 5 typów nowego jedzenia, czyli m.in. sałatę, pieczone jajko, czy tam gotowane jajko, pomarańcze, pomidora oraz gruszkę. Nie no fajnie, jakby zawsze marzyłem, żeby mieć sałatę w Minecrafcie. A są chociaż jakieś sadzonki tej sałaty, że można było ją zasadzić? Chyba nie, co nie? Tylko z Creative'a to bez sensu ten mod trochę. Ale żeby nie było, że tylko narzekam, zjedzmy sobie ceremonialnie naszą sałatę. O, jemy, dobra, jemy. Super sałata, naprawdę jestem zadowolony. To zjedzmy teraz jajko. O, jeszcze lepiej normalnie. Wow, super mi się jadło to jajko. No ale jak szaleć, to szaleć. Zjedzmy sobie od razu pomarańcze. Wow, super uczta normalnie. I jeszcze pomidora, bo kurde bele, czemu by nie? I tylko gruszka mi została, ale wiecie, co zrobię z gruszką? Gruszki nie zjem. Gruszkę położę na dyrcie i powiem jej: papa, gruszka. Byłaś super gruszką, przepraszam, że cię opuszczam. No dobra, żartuję, chodź tu zjem cię. Nigdy nie sądziłem, że jedzenie gruszki może być taką super zabawą. Było genialnie. Mam nadzieję, że równie genialnie będzie z kolejnym modem, którego tutaj pobierzemy. Jest i on! Oj, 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 będzie grubo. Ile on miał pobrań? 50, okej. To jeszcze mieści się w naszym limicie, co nie? 50 to prawie jak 0, dużej różnicy nie ma. No i nie działa, no znowu, genialnie, no. Jak można robić mody, które nie działają? Dobra, no spoko, no to zmiana planów. Some assembly required, to okej, to brzmi ładnie. I ma jakieś ikonki chleba, co mnie bardzo przeraża. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejny mod dodający narzędzia z chleba. Zresztą, no co, nie patrzę, co to dodaje, przekonamy się zaraz wspólnie. To chyba jest zły pomysł, ale w sumie ten kanał jest od wcielania złych pomysłów do życia, także dzień dobry. Ta nazwa nie wskazywała na kompletnie nic, ale w opisie było coś o kanapkach, także napiszmy kanapka. I mam nadzieję, że to... Co napisałem? Kanapaka? Kanapka, tak miało być. I miejmy nadzieję, że ten mod doda coś normalnego, czyli na przykład kanapki, ale nie doda nam jakichś dziwnych, bardzo niezrozumiałych dla mnie rzeczy. Bo są mody, które dodają jakieś elektrownie atomowe, ja ich nie czaję kompletnie. A więc uwaga, uwaga, przejdźmy na kolejną stronę i mamy kanapkę, lol. O mamo, jak dobrze. Jest toster, jest bekon, są kanapki, są jakieś jabłka. Kto dodaje do tostów jabłka, co? A więc tak, na początku przydałoby się pokroić chleb. <gasps> Działa! Ale super, możemy kroić chleb, jakie to jest dobre! Dobra, teraz kładę kanapkę na naszą deskę do pieczenia, deskę do prasowania, nie, jejku! Deskę do robienia chleba, tak.
<laughs> I dodajemy na nią bekon. Możemy? Nie możemy dać na nią bekonu. Halo, no! To może najpierw wrzucimy to do tostera. O, proszę bardzo. Problem tylko jest taki, że do tego tostera możemy wrzucać dosłownie wszystko, nawet noże. Nie polecałbym raczej, ale spróbowałbym za to wrzucić sztabkę żelaza do tostera. No i genialnie, można sobie podgrzać sztabkę żelaza. Jak potrzebujecie moda do podgrzewania różnych dziwnych rzeczy, to zapraszam. <gasps> O kurde bele. To się aktywuje redstone'em, jaram się. No i co, to tak będzie sobie pykać po prostu? O, dymi, dymi, jest coraz lepiej. I mamy kanapkę, lol! No to jak mamy pieczone kanapki, to mogę w końcu na nie bekon włożyć? No nie mogę nadal, żałosne, no. Plus taki, że mogę ten bekon podgrzać, to jest akurat spoko. Ale dlaczego nie mogę włożyć na kanapkę bekonu? Nie powiem, trochę się zawiodłem. Myślałem, że będę mógł faktycznie robić kanapki. <gasps> Bekon wyskoczył. Ten mod to jest dzisiejszy wygrany tego odcinka. Wy też dajcie znać, który z tych wszystkich podobał wam się najbardziej i który powinien mieć więcej pobrań niż 50, bo umówmy się, jakby te wszystkie tutaj miały bardzo mało pobrań. Najmniej chyba miał 7, co nie? A był całkiem fajny, więc mógł być trochę więcej. Nieważne, widzimy się jutro o 9:00, bądźcie koniecznie, subskrybujcie kanał, wbijajcie na live o godzinie 20 i tyle, ja spadam, bo się już noc robię, ja z tym nożem biegam, to bardzo podejrzane. Ho, ho, ho! Ja jestem święty żelazny, już jest po świętach, drogi panie żelazny, co ty w ogóle mówisz? Nieważne, ale ważne jest to, że macie przed sobą właśnie dwa filmy. Ten po prawej to jest taki filmik z modów, który był wczoraj, a ten po lewej to inny losowy film z mojego kanału. Jeśli go jeszcze nie widziałeś, to obczaj koniecznie. I widzimy się po drugiej stronie, babatki, siema! Tak szybko to powiedziałem, że czuję się jak raper normalnie. <laughs>